O Jezus Maria, jak ja, da- jak ja dawno w szkole nie byłem. Ciekawe w ogóle, znaczy no, nie mam nawet co się interesować, bo mm, z tego co wiem, to Logana nie ma. Nie ma wszystkich innych. Nie ma Logana, nie ma innych, nie wiem. Ten Deadpool jest taki kurde skurczysynem twoją. Yy, no w sumie to chyba nic się nie zmieniło. O mój pokój. Yy, Pokój Quicksilvera aka, aka yy, Peter Maximoff. Ojeju. Mój stary, dobry pokój. <laughs> Jest! Zawał.
Okej.
De Deadpool?
Tak, to ja.
Cześć.
Słuchaj, ogólnie to sprawa jest taka, że posłałem twoich kolegów, nie?
Yy...
Posłałem twoich wszystkich kolegów do tak zwanego pierdla. Pierdlem jest inne uniwersum, nie? No i tak, inny świat, inny świat.
Inny, inny świat.
Wiesz, Lips, piękny świat, nie? No i ogólnie tak zrobiłem. Posłałem ich wszystkich tam. E, Cyklopa zabiłem, jak jeszcze, czekaj, tutaj jest. Możemy sobie wybić, możemy sobie wybić szybę, pa.
No wiem, znaczy... Ale dlaczego mi wbiłeś szybę?
Tam jest, no bo pierniczy się tak, pa, tam jest jego grób, nie? A pa, ja ci pokażę.
No.
Tu jest jego grób, nie?
<laughs> Dzie dzięki.
Bo ja ogólnie nie mogę latać.
No a ja nie.
No. Ogólnie przesłałem twoich wszystkich tandetnych kolegów, twoich przebierańców, nie wiem, jakiś z, z lumpeksu. Ale fajny strój, wezmę.
No.
No ja ogólnie pozabijałem, znaczy, no nie wiem, pewnie tam i tak umrą, nie? Ale ogólnie plan jest taki, żebym y, przesłał tam y, też, słuchaj, ciebie, bo w sumie, wiesz, ja bym chciał ten świat spalić cały, nie? Bo to jest ogólnie...
Co to?
Czekaj, chyba...
Co to jest?
Nie wiem, coś chyba pomyliłem. Wejdź tam. No poczekaj, ja to zrobię...
Nie wiem, czy ja czy chcę.
Nie? Nie jesteś pewien? Bo ja to bym zrobił swoimi siłami, nie?
O!
I wtedy, i wtedy byłbym w stanie tam mm, cię posłać.
Nie, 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 nie. Nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
Dobra, słuchaj. Oj, chcesz! Nara!
Nie!
Ej, no bo chyba coś powaliło mi się. Ty to nie jest ten świat.
Coś, co jest? Ała. Dobra, to było szybkie, jestem totalnie inne miejsce, ale nie wiem, to wygląda jak normalny świat, nie wiem, to wygląda trochę jak Los Angeles. Tak trochę. No. Wiesz, nie wiem, czy w drewniane domy byłyby jeszcze w Los Angeles. Los Angeles jest raczej bogate. Mm. No. Nie no, to wygląda jak normalny świat mój, nie? Yy... Co to? Nie wiem. Dzień, dzień dobry?
Ła. Ta głowa.
Halo? Żyje pan? Czemu pan tak dziwnie ubrany jest?
Pan? Ja, Deadpool.
Dead, Deadpool, Deadpool inaczej wygląda, każdy sobie.
Jesteś pewien?
No.
Słuchaj.
Słucham cię.
Stworzyłem portal do uniwersum kolejnego, bo chciałem cię zesłać tam, żeby cię pokonać.
Inny, inny, inny świat. To jest inny świat, a to nie wygląda jak inny świat. No, jak dla mnie to jest normalny nasz świat.
Wysłałem cię do innego uniwersum, ponieważ chciałem cię... Właściwie to muszę cię tutaj zabić.
No.
Ponieważ musiałem rozdzielić ciebie i twoich kolegów, ponieważ jesteś za szybki. I jeden, jesteś jednym z potężniejszych bohaterów. Musiałem ciebie rozdzielić. W tym świecie mam zamiar zabić, bo nie jesteś jedynym szybkim. Zabiję wszystkich szybkich ludzi.
Ale no, że w moim świecie to wiem, że... Znaczy w moim świecie jest, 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 są jeszcze inni szybcy, szybcy?
Nie, tutaj, w tym świecie są inni szybcy ludzie.
Są inni.
Szybsi od ciebie nawet.
O kurde.
Muszę ich wszystkich pozabijać, zniszczyć ich.
Ciekawe.
No, ty mi w tym nie pomożesz, ale...
No nie, bo też nie pomogę, ale też nie... Yy, no po prostu może rozdzielmy się, co? Ja nie chcę z tobą walki czy coś.
Nie chcesz ze mną walki?
Nie, że nie.
Wielkim X-Menem jesteś, a nie chcesz ze mną walki?
Jest jako... Jestem X-Menem, ale wolę jakoś... Nie takim walecznym jak na przykład Logan. Słuchaj, może ja kiedyś...
Nie uciekaj, nie uciekaj, chodź tu!
Yy, a może ucieknę.
Nie, nie uciekniesz nigdzie. Nie uciekniesz nigdzie. Wiedz to, że ja zawsze, zawsze ciebie znajdę, rozumiesz?
Ta, ta.
Nie ukryjesz się.
Są jakieś bloki. Uciekam od tego Deadpoola, ale... Gdzie ja jestem aktualnie w sumie? Co, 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 co to? Halo, stój! To, to nie był Deadpool. To nie był Deadpool, ale ktoś... Też, to, może to był ten i drugi ten szybki, co on Deadpool mówił. Co to? Okej, mi się wydawało się, że to stoi. Yy, halo? Słyszysz mnie? Dobra, Jezus Maria. Co to był za typo? Co? I tam jest... Ej, ej ty, ej, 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 ej! Ej! Ej, ku, ku, gościu, ej, gościu! Ty czerwony, czerwony.
Ty! Ty! Zoom, to ty? Zmieniłeś strój.
Nie, yy, nie, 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 jaki zoom, jaki zoom, jaki, ja nie jestem zoom. Jakim jest zoom?
No to, że... <clears throat> No to kim jesteś?
No jestem Quicksilver, ja, ja, może, ja, ale ja to, to też nie słyszałem, o, jestem z innego świata.
Nigdy nie słyszałem. Eee, no, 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 spoko, spoko. Eee, jak masz na imię tam? Mówiłeś?
Quicksilver, zapisz sobie, to, to jest ksywa, nie?
Okej.
Taka bohaterska.
Okay.
A tak naprawdę to Peter Maximoff.
Jest, y, a chcę wiedzieć, czy ty jesteś dobry? Jest, jesteś dobry?
Proszę.
Od, od Flasha dla y, Quicksilvera Piotrka Maximusa. Dziękuję chyba. Jesteś, jesteś, jesteś Flash?
No, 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 dla ciebie specjalnie, no. No to...
Jesteś Flash?
No.
Ale y, ja nie chcę autografu, ej.
No to co chcesz?
Czy normalny...
Żółwik, zdjęcie? Zdjęcie możemy zrobić.
Ja nie chcę żadnego zdjęcia, też żebyś mi tłumaczył coś.
No co?
Bo jestem z innego świata, ja nie jestem stąd, to jest jakiś inny świat, ja w ogóle...
Weź ty idź do Bruce'a, a nie do mnie, naprawdę ja się nie znam na takich rzeczy.
Jakiego Bruce'a? Kim jest Bruce?
No Bruce'a Wayne'a, no.
No kto to jest? Myślisz, że ja go znam. Mówicie, że jestem z innego świata, ja pierwszy raz to nie słyszę.
Ja ty jesteś jakiś zacofany, serio.
S...
D- mogę ci dać ten drugi autograf, jak nie chcesz tego pierwszego.
<laughs> Ja nie chcę. Masz ten autograf.
To źle napisałem twoje imię?
Nie, ale... No...
Czekaj. Sign. O.
Słuchaj, yy, bo ogólnie to... Ja też jestem super bohaterem. A ty jesteś bohaterem czy zły? Jesteś zły czy był dobry?
E, co, co to jest za pytanie? Widzisz mój strój? E, w ogóle, okej, proszę do ciebie.
Nie wiem.
E, jak to miałeś na imię? A, już wiem, już wiem, już wiem. E, Franek.
Yy, słuchaj, czy każdy norm czy normalna osoba by biegała w takim stroju po ulicy i tak szybko jak ja?
Trzymaj.
Jestem też szybki, tak.
Nie wiem. Znaczy...
Ty też chyba jesteś szybki. Tak mi się wydaje. Yy, słuchaj, bo ogólnie to...
Nie wiem. Jestem Barry Allen, najszybszy człowiek na świecie. Znaczy Flash, Flash, najszybszy człowiek.
Okej. No a ja jestem Quicksilver, cześć.
No słuchaj, nie mam naprawdę czasu na jakieś spotkania z fanami, którzy wzięli za dużo Velocity nine.
Ale ja nie jestem twoim fanem, pierwszy raz cię słyszę. Pierwszy raz cię...
Do zobaczenia.
Pierwszy raz cię... Gdzie on... Nie no, zarąbiście. Dobra, ale to przynajmniej... Dobra. O! Cześć.
E, zapomniałem. E, za ten autograf to mi, nie wiem, e, trochę głodny jestem, więc dasz mi jedzenie jakieś?
Ja, ja nie mam żadnego jedzenia, człowieku, ja nie wiem, co tu robię. To jest jakiś inny świat, ja jestem... Jest, z Nowego Jorku jestem.
No, jesteśmy w, w Star City.
No właśnie, ja jeszcze...
Znaczy, czekaj. Nie Star City, tylko e, Central City, z tego co kojarzę.
Ty nie wiesz, w jakim mieście jesteś nawet.
No, sorry, jestem trochę nieogarnięty.
Słuchaj, ja nie mam żadnego... Nie mam przy sobie telefonu, ja, jestem z Nowego Jorku.
No, znaczy nie wiem, bo biegam pomiędzy tymi wszystkimi miastami i już sam się gubię, nie? Bo co, bo co chwilę Bruce prosi, że uuu, jakiś tam ryca, uuu, zła, bo ty jesteś szybki i w ogóle po mnie posprzątaj.
Jest, jestem z...
Ty.
Kim jest Bruce?
Nie wiem, a może teraz go poznasz? Batman!
<laughs> Co?
No Batman!
Jaki Batman, o czym ty gadasz?
No Batman, no człowiek nietoperz.
Yy, Wol Wolverine, znasz go? Zna, kojarzysz Wolverina, Logan?
Eee, Logan. Eee, może chodzi ci o...
Wolverine, Logan.
Hmm. Wolverine. Nie chodzi ci o jakiegoś innego typa?
No nie, Wolverine, tylko, tylko taką ksywę jego znam.
Może źle zapamiętałeś jego imię?
Nie, na pewno, ja z nim gadałem jeszcze z kilka dni temu. A Deadpool, kojarzysz Deadpoola?
E.
Deadpool. Kojarzysz go?
Deadpool?
No. E, Wade Wilson się nazywa.
E, chodzi... Wade Wilson? On to jest postać, to jest ten aktor.
O, o, no, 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 no.
A nie, aktor ma na imię Ryan Reynolds. E, no, był jakiś tam film Martwy Basen.
No i ja... No. Naprawdę? Jest film o nim?
No.
Naprawdę? Ok- Okej, muszę, muszę odrobić.
No jakiś tam gra Ryan Reynolds jest, nazywa się Martwy Basen.
No dobra, słuchaj, e, czy- jest taka sprawa, bo właśnie ten Deadpool, on w moim świecie istnieje naprawdę. E, Ja... E, możesz, możesz przestać.
Mm, co, co jest?
Ja teraz mówię naprawdę, a ty sobie żartujesz. E, Ten e, Deadpool, on istnieje naprawdę w moim świecie, <laughs> przestań się tak kręcić, bo mnie
No. No sorry, mam A D H D.
widać. E, to tak.
Co to mówi? O Jezu, to jest za strój, to nawet nie można nazwać strojem. Nałożyłeś jak-, jakiś dres od jakiegoś Abibasa i teraz w nim biegasz.
A twój to jest jakiś pancerz.
No, żebym się nie spalił. E, Bruce, mamy tutaj kolejnego szalonego mężczyznę. Weźcie wy go zabierzcie do Arkham Asylum, czy co ty tam masz w swoim Gotham.
Jaki Gotham, jaki... Czy co to jest Gotham?
Miasto.
Jak, nieprawda, byłem dobry z geografii, nie, bo nie ma żadnego miasta, które się nazywa Gotham.
To taki dziwny jesteś. Jesteśmy w Ameryce i Gotham to jest y, bar- miasto z największą przestępczością na całym świecie.
Największą przestępczość, naj, największą przestępczością jest Nowy Jork.
Okej, zróbmy test. Usiądź sobie, usiądź sobie, wygodnie. Em, <clears throat> tak. Kim jest Superman?
Nie, nie mam pojęcia, kim jest Superman. Człowieku, nie rozumiesz, że jestem z innego świata.
Wonder Woman?
On, kto?
Ja.
Kto? Jeszcze raz, bo nie s- Aquaman.
Aquaman.
No kojarzy mi się z wodą, bo Aqua, nie? No.
Mm, Okej, czyli coś wiesz może jednak.
Yy, ale nie słyszałem.
E, marsjański łowca ludzi.
Nie wiem, kto to jest, człowieku. Z, z Marsy to ja jadłem w szkole, jak byłem, a nie jakiś łowca ludzi. Łowca ludzi to jest, nie wiem, na przykład... Ym, y, słyszałeś o Kolosusie? Albo o jakimś Cyklopie, czy coś?
Znaczy, był jakiś typ, co miał na imię Kolo Kolosus w filmie Deadpool.
No właśnie. No i oni wszyscy istnieją naprawdę. E, On tam, nie wiem, mówi coś...
A z tym filmem Deadpool to ja w sumie żartowałem, tam jest sam Deadpool i on po prostu morduje ludzi. To jest w sumie cały film.
Aha.
Nie ma żadnego Kolosusa. Chcia chciałem po prostu sprawdzić, jak zareagujesz.
I ogólnie to widziałem takiego drugiego, takiego czarnego, w takim w czarnym stroju jeszcze.
<clears throat>
Widziałem.
Eee, a, Zooma widziałeś.
E, No, no, chyba tak, no. On jest zły?
No, to ja go szukam.
Wygląda, wygląda na złego. Mogę ci pomóc go znaleźć.
Tylko proszę pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Słuchaj, ty jesteś dzieckiem, nie wiem, czy ty, i nie chcę narażać dziecka na takie niebezpieczeństwo.
Proszę, proszę, proszę. Ja nie jestem dzieckiem, a ty, a ty ile masz lat?
Ja mam dwadzieścia pięć.
No właśnie, cztery lata różnicy.
No, no widzisz, czyli kiedy ty miałeś cztery lata, ja już byłem w drugiej klasie. A w sumie w trzeciej, bo ja poszedłem rok wcześniej do szkoły. Więc nie masz podskoku.
Dobra. Słuchaj, ja naprawdę sobie teraz nie żartuję, jestem z innego świata, nie wiem, jak mam ci to udowodnić. Jestem z innego świata.
A, co ty jesteś z jakiejś ziemi dwa, ziemi trzy? A że numer chociaż znasz swojej ziemi.
Gdzie jest? Numer, y, p, nie wiem, y,
Na przykład na ziemi dwa wszyscy są starzy. Wszyscy bohaterowie są starzy. Na ziemi trzy wszyscy bohaterowie są źli. A na ziemi cztery to nie pamiętam w sumie, bo tam chyba nie byłem nawet.
kojarzysz X-Men, X, X-Meni, X-Meni, kojarzysz?
Um,
Jestem y, członkiem X-Menów. Albo Charlesa, y, albo Charles, Charles Xavier, znasz?
brzmi jak nazwa jakiejś kapeli.
Taki star, starszy pan łysy.
Sobie. Książkę on pewnie napisał. Brzmi jak gościu, który napisał książkę jakąś o psychologii.
No w sumie on taki trochę jest psychologiem, bo on czyta w myślach. Mm.
Jak marsjański łowca ludzi.
Nie wiem, to może jakiś odpowiednik jego w tym świecie. Yy, no a jest to jakaś taka grupa bohaterów w tym świecie?
No, wątpię. No, jest, dużo jest. Czekaj, czekaj, muszę pomyśleć. Jest Liga Sprawiedliwości. Jest Stowarzyszenie Spo- Sprawiedliwości, jakoś tak? I jeszcze parę.
Okej. A Cyklopa kojarzysz w ogóle? To może jest taki.
Cyklop. Nie znam typa.
No kurde, no to nikogo nie znasz. E, ja... Dobra, ty jesteś Flash, tak?
No, najszybszy człowiek na świecie.
Jesteś Flash, jest jeszcze tutaj Zoom w tym świecie, jakiś y, człowiek nietoperz, Superman, yy, jakaś y, Aquaman i nie wiem kto jeszcze, jakiś Marsjan.
No.
Jakiś człowiek z typ, jak typ z Marsa.
Nie wiem, o co chodzi.
No proszę pomóż mi, nie wiem, jak mam ci to udowodnić. Moje się rozpadało.
No jak? Po, po, pokaż mi dowód, że jesteś z innego świata.
No a jak mam ci to udowodnić?
Bo ja wiem, zrób coś, co, co na przykład, nie wiem, ja bym nie mógł zrobić.
Się udowodnić, ale no nie wiem, czy to się...
Okej, mo- może zapytam się ciebie tak. Czy kojarzysz taki film jak Back to the Future?
No, no, no. To mój ulubiony film, jeden z ulubionych.
Okej, czyli, czy, czy, czyli jesteś... Czyli w twoim świecie jest taki film, okej, może... Okej. Mm, hmm, mhm, ciekawe, ciekawe.
Ja byłem mały, to się przebierałem za Martiego McFly'a.
No, ja też.
O kurde, mamy coś wspólnego. Nawet dwie rzeczy. Jesteśmy szybcy i obydwoje lubimy ten film.
Słuchaj, stary, pada deszcz, a ja jestem mega głodny, więc możemy iść do mnie do...
A ja nie mam... A ja... O, pewnie, pewnie, że tak, ja kojarzę. Y, o, rzeczywiście, że tak. A ja jest, nie mam czapki nawet. A ty masz chociaż jakiś hełm czy coś.
Mm, mam maskę.
No to maskę, czapkę, dobrze, ja nie noszę czapki.
Maskę, hełm.
U nas nikt nie nosi czapki.
To jak dostałeś swoje moce?
Yy, nie dostałem, bo się urodziłem z nimi.
A mnie walnął piorun.
Dobra, gdzie ten...
Idziesz tam z tyłu?
No idę, no nie jestem z tyłu, tylko jestem w, w, tutaj.
Tylko jesteś wolny po prostu.
Nie jestem wolny, jestem taki sam szybki jak ty. To jest twój Barealem.
Okej, chodźmy po prostu już. Nie płacz, nie płacz, dziecko. O, uważaj. Tutaj. E, ra- radzę nie otwierać tam.
Co, co to, co to jest? W moim świecie tego, w moim, w moim świecie tego nie ma, czyli takich zielonych ludzi.
Bo jest jeden dzieciaków.
Okej, czyli to tw- o, szybko się przebrałeś, to ja też może się przebiorę. Coś, no i już start. No też się przebrałem.
No fajnie.
O kurde, fajny ten strój masz, spoko. Też sobie bym sprawił nowy jakiś.
No to mogę ci zrobić, szczerze.
Tak?
Lubię robić stroje.
O, Marty McFly! Ale fajny.
No, figurka. O, i tu jest ten Batman, o którym ci mówiłem.
Dobra, nie wi- nigdy kogoś takiego nie widziałem.
On, on jeden z Ligi Sprawiedliwości dostał swoją figurkę, co jest nie fair. E,
I Liga to jest taka... y, Liga to jest y, taka gra League of Legends, kojarzysz?
e, no, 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 ale ona jest tylko dla jakichś osób, które nigdy nie dotykały trawy w życiu.
No tak, więc nie grałem nigdy w to.
E, no,
Co tu masz?
no, no, no.
O, ciek ciekawa sypialnia.
E, to, to, to jest mój pokój.
O, ciekawe tu masz. Komputer, jakieś papiery, co tu papiery masz?
No. Nieważne. Zostaw.
Jezu, dobra no.
Nie twoja sprawa.
A tu? A tu? Co masz?
No, to jest mój garaż.
A garaż, okej.
I moje auto.
Okej, spoko.
Powinno tam być, ale ktoś zarąbał.
A tu? Yy, o, łazienka. Łazienka, okej.
No.
Yy, a tu co masz?
Nie, nie, nic.
Dlac- Dlaczego nie mam tam nie wchodzić? Już tam... No ale słuchaj, podejrzane, jeśli... Ja już znam się na takich rzeczach i jeśli ktoś mówi, że tam nic nie ma, to tam co właśnie jest, coś najważniejszego. No chyba, no, no chyba, że to szafa.
To jest stary, nie jesteś tam. No to jest szafa.
A. A tu masz kuchnię, okej. Ładnie tu masz nawet. I wchodzisz do szafy.
Tak.
Aha.
Bo muszę naprawić tam dziurę, która powstała.
O, basen masz! O, o ale fajnie.
No.
O.
Bruce mi kupił.
Su- Dobra, ty- widzę, że masz dobre relacje z tym Bruce'em.
E, nie, no, no nie aż takie, no. Jesteśmy kolegami, no.
Co masz w szafkach?
Nic, mam w lodówce tylko żarcie.
A, okej. S- Wezmę sobie trochę, bo mi potrzebujesz akurat.
pięćdziesiąt procent mojego hajsu idzie na żarcie.
No to nie wiem, poroz- możemy porozmawiać o tym twoim świecie i moim świecie i wiesz co chodzi.
No to tak.
Eee, jesteś... Pi- Jesteś Franek Maximus, nie?
Peter Maximus. Peter Maximow. Maximow.
Okej, Stanisławie. Mm. Musimy domyśleć się. Jak tu trafiłeś? Powiedz mi.
No to tak. Yy, Deadpool yy, jest ten. Możesz schować.
Martwy basen?
Możesz schować tą siekierę. Dziękuję. Yy, tak. Yy, Deadpool, martwy basen, jak serce go nazywaj. On się właśnie.
Czekaj, puszczę moją ulubioną piosenkę. Nazywa się Never Gonna Give You Up, znasz?
No, no.
Okej, niech sobie gra w tle, po cichu.
Okej. Yy, to tak. Yy, jest, no ten Deadpool ma taką rękawicę i takie kamienie, które mogą otworzyć portale do różnych światów, nie? Yy, I moich kolegów yy, przeteleportował do jeszcze jakiegoś innego świata.
Mhm, mhm.
A mnie tutaj, nie wiem dlaczego. Yy, a nie, powiedział, że pomyli się po prostu i on teraz chce mnie zabić. Będziemy tak tańczyć?
Tak.
I zobacz, zobacz, zobacz co za sobą. Zobacz, zobacz, ej, zobacz. Ej, sorry, zobacz, zobacz tam. Zobacz. Tylko z- zobacz tam. Kurde, tu nic nie ma.
Nie ma nic, nie niszcz mi podłogi, no wiesz, ile ona kosztowała?
Faktycznie jest tylko szafa chyba.
Bruce zapłacił za nią cztery tysiące.
Faktycznie chyba jest tylko szafa. A co to?
No, to jest mój hełm.
No pokaż, załóż go.
On, on jest zepsuty. Nie, on jest zepsuty, morda.
E, załóż, mordo. Co ci się może stać?
Morda, on jest zepsuty.
Aha, okej. No to i potrzebuję twojej pomocy, żebyś mi pomógł wrócić do mojego świata. Albo do świata, gdzie trafili moi koledzy.
Okej, um, raz robiłem takie rzeczy. Już mniej więcej. Chyba.
No to ciekawe, no to fajnie.
Idę to umieć. Jestem pewien.
Dobra, m, to potrzebuję tu noclegu chyba, bo nie więcej. Mogę spać na kanapie.
Mm. Spoko.
Dobra. O, nawet tu wygodnie masz. Yy, to co, idź. Ja bym. To jest, która jest godzina?
E, zaraz ci powiem. E, mam <clears throat> zawsze tutaj mój w kieszeni zegarek. E, postawię ci, to jest dziewiąta.
No to dwudziesta pierwsza już, okej. To... Nie wiem, ja chyba poszedłem spać, bo jestem trochę zmęczony.
O dziewiątej?
No zmęczony jestem po prostu. No bo wiesz, pod, podróże pomiędzy...
Słuchaj, ale ty jesteś...
Podróże pomiędzy światami są wyczerpujące trochę, z tego co widzę. Znaczy pierwszy raz w innym, w innym świecie jestem, nie?
Gdzie ja mogę? No widzisz.
No.
Ja, ja nie.
Więc yy, ja idę chyba spać.
Kurde, gdzie ja mogę postawić tą bieżnię?
Więc ja idę spać. Nara.
No to idź spać, trudno.
Nara, dobranoc, coś.
Kamień filozoferski to naprawdę.
Ech. Co, która jest godzina? Zaciął mu się ten zegarek, on nie działa w ogóle. Jeszcze to jest niemożliwe, przecież ja się kładę, to jest taka sama godzina była. Halo? Bar... Nie, nie ma go? Może w garażu? Nie. Jest dalej ciemno na dworze. Ja chyba nie wiem, ile spałem, może strzelam ze dwie godziny, trzy. Nie wiem, w łazience go nie ma, może coś... Co to? Wiedziałem, że on coś tu ma. Proszę szybko to nie było. Cholera. O kurde. Ile,
Muszę zobaczyć ten kamień.
ile strojów.
Działa on w ogóle? No Jezu, moje stare stroje.
Zauważyłem go. Muszę się bardziej rozglądać.
Coś chyba słyszałem. Hmm. Tu mam cię! Nie ma tu nikogo. E, ty!
E, nie, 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 ja nic nie robiłem. Kurde.
Ach.
Sorry, za bardzo mnie skusiło. Ale no, mówiłeś, skłamałeś mi. Powiedziałeś, że tam nic nie ma.
No bo niektóre rzeczy powinny zostać sekretem.
Okej. To w takim razie sorry, nie? A co, ale już ci...
Mam teraz na sobie Tachiona, więc nawet jeżeli byś próbował uciec, to nie zdołasz.
Co masz?
Tachiona. No.
No właśnie. O kurde, masz tu plakaty. Jakie ciekawe. Yy, komputer. O, komputer, komputer. Mogę siąść sobie na chwilę komputer? Muszę sprawdzić coś. Yy,
No co musisz sprawdzić? Au, moje nogi.
dobra, tak. Yy, przeglądarka. X menu. Brak wyników?
To brzmi jak nazwa jakiejś dziwnej strony z filmami.
Nie, ale no...
A, chodzi ci, chodziło ci o X, chodziło ci o Twittera, Jezu, trzeba było tego razu.
Nie chodziło mi o Twittera. Dobra, no i dobra, czekaj. Yy, Charles Xavier. Też nie ma nikogo takiego? Jakieś randomy na Facebooku. To fakty... A... Peter Maximow. Enter. Też jakieś randomy na Facebooku, to nie ma mnie.
Spoko.
No. Yy, no wi widzisz, że tutaj, yy, że ja nie jestem z tego świata już na pewno, na pewno.
Dobra, to No, że nie jestem z tego świata. Już widzisz to na pewno.
No zarąbiście, możesz po prostu nie mieć konta na Facebooku.
No nie, ale... No, w- no dobra, jak ci się nie chcesz stwierdzić, to nie wiesz po prostu. Gdybym miał, te, gdybym miał telefon, to bym ci udowodnił, że nie wyszukuję ciebie na przykład.
Okej.
Ale nie mam niestety.
Mogę ci pomóc wrócić do twojego świata.
No. Jak?
Ale też będziesz mi musiał pomóc z moim kolegą, moim wrogiem w sumie.
Zoomem?
Ma na imię Zoom.
To mówiłeś mi o tym.
No i jako, że ty jesteś taki wolny, to masz to, nałóż sobie.
No.
Tylko...
Czekaj, bo ja nie wiem, a tutaj. Okej, mam.
No i teraz możesz szybciej biegać.
Tak, na naprawdę? O kurde, o, o kurde.
No, możesz szybciej biegać.
Faktycznie. Dobra, dzięki. Na pewno mi się przyda.
I przy okazji przyda ci się, jak będziemy wracać do twojego świata.
No, możliwe, że tak. No to dobra, to dzie- dzięki, to...
Jezu. W ogóle długo spałeś, spałeś prawie cały dzień.
Tak? A, okej. Dobra, to ja...
Dalej pada.
Dobra, to nie wiem. Może się przejdę w sumie trochę.
No to ja z tobą pójdę, bo w sumie tylko zdejmę ten strój.
Dobra. To chodź, coś. Może porozmawiamy o tym świecie jeszcze czy coś. Dobra, no akurat słońce wschodzi, to może...
A będziesz chodził tak z tym tachionem na klacie?
No w sumie tak. No to skończ.
Ty w ogóle podobnie jesteśmy nawet.
No, no, no trochę w sumie, faktycznie. Może coś takim... Może jestem taką...
A może ty jesteś mną? Jesteś mną?
Inną wersją.
O M G, ja zawsze chciałem poznać samego siebie.
Właśnie myśl, tak sobie myślałem, że jestem może taką inną wersją siebie z mojego świata. Ale nie wątpię.
Nie no, ty, ty, ty widzisz to.
Zobacz, jaka klata, człowieku. Nie widzisz? Dobra, pozostawiam to.
Idziemy.